Jak myślisz, tam będziesz miał jakąś ochronę? To jakiś facet z ganem jakimś?
Mam nadzieję, że nie będzie potrzebna. <laughs> Mam nadzieję, że nie będzie potrzebna, aczkolwiek byliśmy teraz promować w kwietniu, no to wszędzie jeździliśmy z żołnierzami, no z nabitą bronią <laughs> raczej.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam was serdecznie. Witam serdecznie Łukasza Różańskiego, który będzie walczył 13 sierpnia o Mistrzostwo Świata w boksie waga Bridger, limit wagowy 101,6 kg. Jak tam, Łukasz, czy jest waga, czy nie?
Witam serdecznie. Jest już, można powiedzieć, bardzo blisko, także już nie mam tego stresu, że nie zrobię tej kategorii, no ale chwilę coś tam trzeba było się pomęczyć.
Blisko, czyli ile kilogramów ci brakuje?
Generalnie już po treningu czasami mam limit, także.
To idealnie. Też niewiele dni tu pozostało do tej twojej walki. Z Kolumbijczykiem walczysz Oscarem Rivasem. Stawka pas WBC. Zadowolony jesteś z przygotowań? Wszystko było ok?
Tak, na chwilę obecną tak. Bardzo fajny obóz przeszedłem bokserski przygotowawczy w Bieszczadach, w Solinie, w ośrodku Rewita. Bardzo fajne warunki, także polecam, jeżeli by ktoś tam miał okazję, to naprawdę można się dobrze przygotować. Do tego przepracowaliśmy naprawdę długo, bo miałem dużo czasu na przygotowania, więc wydaje mi się, że wszystko jest dobrze.
Dużo było biegania, treningu na siłowni, czy
A przeróżne były treningi, także tutaj już trener wszystko układał. No, wygląda wszystko dobrze.
zaczynasz czy już jakieś sparingi chyba, tak?
Tak, już zacząłem jakiś czas temu, to już od miesiąca można powiedzieć, nawet dłużej.
Jakich masz sparring partnerów? Jakieś ogórki takie do obijania, czy jednak tacy, którzy...
No, staramy się dobrać sparring partnerów tak, żeby stylowo pasowali pod Oscara Rivasa. No, ofensywny styl, także kilku tych chłopaków jest i mnie gonią. Tak.
Faworytem nie jesteś, to dobrze czy źle?
A ja już się przyzwyczaiłem, nigdy nie byłem, <laughs> także nie byłem.
No tak, właściwie to tak, nigdy nie byłeś.
Tak naprawdę to jest moje marzenie, które się spełnia i jadę tam go spełnić. Tak naprawdę na mnie presji jakiejś tam strasznej nie ma, ja też sobie tej presji jakiejś mega nie do głowy nie wkładam, żeby się nie spiąć i żeby to po prostu mnie nie spaliło. Aczkolwiek wydaje mi się, że cała presja zostanie na Rivasie ze względu na to, że to jest jego pierwsza walka w Kolumbii, w jego kraju, w jego mieście, więc mi się wydaje, że to cała presja leży na nim.
Albo mu to pomoże, albo mocno zaszkodzi.
Właśnie, na punkty raczej chyba będzie ciężko tam wygrać, no bo wiadomo, że ściany pomagają, zwłaszcza w takich krajach lokalnym matadorom. Czyli co, pozostanie knockout?
No i myślę, że nasze dwa style ofensywne są na tyle jakby <laughs> dobre dla oka, dla kibica, że będzie efektowniej, no i pewnie może się tak skończyć.
Co zadecyduje, jak sądzisz o wygranej? Praca nóg, lewy prosty, jak to cytowałeś chyba w którymś z wywiadów, nogi karmią wilka, tak? Tak jak...
No tak Aleksander Usyk mówi, także tutaj myślę, że nogi też będą miały kluczową rolę i ten lewy prosty, tak, no bo wiemy, jak Rivas boksuje, no przypuśćmy popatrzeć na walkę z Dillianem Whyte'em, no Whyte trzymał go tym lewym prostym i tak naprawdę nie mógł tam do niego się dobrać, no w końcowej rundzie gdzieś go tam, w końcowych rundach go gdzieś tam położył na deski, ale szybko wstał. Też dla Whyte'a są makabryczne te podbródki, także tutaj wszędzie go gdzieś tam <laughs> spotykają i to go zawsze karci. No ale tak oglądaliśmy kilka razy tą walkę, no to faktycznie go tym lewym prostym trzymał.
Jaki wynik obstawiasz? Czy wolisz nie obstawiać?
Ja nie obstawiam.
Nie obstawiasz, dobrze. Ostatni etap przygotowań masz spędzić na Florydzie w Miami, tak?
Tak, w Miami planujemy wylot 1 sierpnia, 9, 10 już wylot do Cali i tamte 3-4 dni przed walką spędzamy.
I skład w narożniku twoim Marian Basiak i kto jeszcze będzie?
Marian Basiak, Krzysztof Repiura i Artur Płonka, trener od przygotowania motorycznego, także stały skład, który zawsze ze mną jest.
Nie walczyłeś ponad rok, od 30 maja ubiegłego roku. Możesz być chyba trochę zardzewiały. Nie boisz się, że to...
Może zobaczymy, jak to będzie w ringu, ale na chwilę obecną tej rdzy nie ma, bo <laughs> jest rzucona i to dosyć dobrze.
Tak?
No ale no, taka sytuacja była. Przygotowywałem się gdzieś tam na marzec, na walkę, ale no, że wyszła taka sytuacja, że dostałem szansę zawalczyć o Mistrzostwo Świata. Pierwszy termin miał być 4 czerwca. Ta walka miała się odbyć, ale ze względu na wybory w Kolumbii przełożyli to na 13 sierpnia, także no wydłużył się znowu ten czas.
Jak myślisz, tam będziesz miał jakąś ochronę? To jakiś facet z ganem jakimś?
Mam nadzieję, że nie będzie potrzebna.
<laughs> Mam nadzieję, że nie będzie potrzebna, aczkolwiek byliśmy teraz promować w kwietniu, no to wszędzie jeździliśmy z żołnierzami, no z nabitą bronią <laughs> raczej, nie straszakami. Także no zupełnie inny obrazek jak u nas tutaj w Polsce i w Europie, także.
No tak. Twój ostatni rywal, którego znokautowałeś, Artur Szpilka, zapisał się do Freakowej Federacji. Co ty o tym sądzisz? Czy to tylko kasa misiu kasce? Jak?
No raczej no, po sportowe marzenia tam nie idzie, no bo tam nic innego nie ma, tak? Tylko i wyłącznie pieniądze, tak mi się wydaje. I ten fame, no, tak jak wcześniej też w jednym wywiadzie powiedziałem, że ja pamiętam czasy z boksu olimpijskiego, gdzie dawniej przed kamerą, żeby stanąć, to naprawdę trzeba było coś osiągnąć. A teraz za jakąś tam, że tak powiem, głupotę po prostu wszyscy chcą występować przed kamerą i nie mają z tym problemu, bo ludzie o tym piszą i ludzie to klikają.
Mhm.
A powiem szczerze, że to trochę zabija sport prawdziwy, bo my musimy pracować ciężko przez kilka lat naście na sali, żeby to jakoś nagłośnić czy coś takiego, tak jak teraz zresztą do tej walki, no dosyć cicho było jeszcze tam 2-3 tygodnie temu. My to w sumie się już umawiamy na ten wywiad dosyć długo, <laughs> ale to też trochę bariera kilometrów z Rzeszowa do Warszawy, więc no ciężko tak zgrać terminy.
No tak. Po walce podobno masz brać ślub z Kamilą, tak?
Tak. 2 tygodnie mamy po walce wziąć ślub.
I gdzie to będzie? Ilu gości?
Ślub będzie w Leżajsku, w Bazylice. Ze względu, że sala jest bardzo blisko też, która właśnie pomieści tą liczbę gości, którą będziemy mieli, bo dosyć spora.
No to spora, czyli no, grubo powyżej setki?
301 osób.
O Boże! Ojej.
Także no, sporo, także no, sporo znajomych. Moja rodzina bardzo duża, także no, ja mam siódemkę rodzeństwa, jestem najmłodszy, a moi rodzice mają, jak dobrze, jak nie pomylę, to 25 wnucząt, którzy już mają też swoje dzieci, <laughs> także to już się to wszystko napędza i naprawdę mamy dużą rodzinę. Więc no, tak się to dzieje. <laughs>
No to dobrze by było tam chyba na tą uroczystość weselną przywieźć ten mistrzowski pas.
Wszystko robimy, żeby tak było. Tak naprawdę teraz całe przygotowania spoczęły na rękach mojej narzeczonej, a ja się skupiam tylko i wyłącznie na walce, także dziękuję jej bardzo też za to, bo naprawdę ma co robić.
Ale będzie tam, leci z tobą, potem doleci do Kolumbii, czy...
Tak, ma dolecieć do Kolumbii na walkę, 2-3 dni przed walką będzie tam już.
No to się nadenerwuje dziewczyna.
Trochę nerwowy sierpień.
Łukasz, no nie mamy tego mistrza świata w boksie.
No, tutaj jest jeszcze no, niezła federacja, która będzie fundować ten pas. No, ja apeluję do was, trzymajcie kciuki za Łukasza, no bo nie tylko dlatego, że nie mamy mistrza, ale to jest porządny facet, bardzo ambitny, który no, ciągle musi pokonywać przeszkody, no bo właściwie co pojedynek to nie jest faworytem, a musi udowadniać, że jest dobry i mamy nadzieję, że to właśnie udowodni 13 sierpnia i przywiezie ten zielony pas WBC do Polski.
No to jest marzenie moje, także no jak byłem dzieckiem, to w życiu sobie nie myślałem nawet, że będę walczył o ten pas, ale bardzo mi się podobał. Jak inni walczyli o na przykład, nie wiem, Lennox Lewis miał ten pas i no mówię super, ale on super wygląda i ja nawet nie myślałem wtedy, że będę boksował. <laughs> Jeszcze wtedy nawet nie wiedziałem. Ale no, cieszę się, że doszedłem do takiego momentu. Tak naprawdę wydaje mi się, że jestem chyba pierwszym Polakiem, który zawodowo walczy na tym kontynencie.
W Kolumbii no <laughs> chyba nikt nie walczył, tak.
No tak, no, <laughs> wszyscy pewnie oglądali serial.
Tak.
Ja też oglądałem i w życiu sobie nie pomyślałem, że akurat tam będę walczył, <laughs> także.
Jak myślisz, ilu tam widzów może być? Masz jakieś takie informacje, czy to...
Mam informacje, które przekazali nam tam na miejscu. Spodziewają się między 40 a 60 tysięcy osób.
O Boże, no to daj spokój, to tam będzie gorąco.
Największa publika, przy jakiej ja na pewno walczyłem. No, myślę, że Rivas też tak przy takiej publice nie walczył. Także.
Trzymajcie kciuki, my będziemy trzymać.
Trzymajcie kciuki.
Łukasz, powodzenia, trzymaj się, wracaj z tym pasem.
Nie dziękuję.
No, dzięki. Cześć, cześć, do zobaczenia.